Hej kochani, witam Was po długiej nieobecności. Ogólnie zatrułam się czymś i 3 dni umierałam <laughs> w toalecie, więc dlatego mnie nie było, ale spokojnie, już wracam. Nie było mnie też po tej imprezie, bo nie było mnie w domu, nie miałam jak dla Was nagrywać, nie miałam czego dla Was nagrywać. Później tam wstawiłam 2 filmy i teraz znowu mnie nie było. No ale na spokojnie już wracamy przed vlogmasami. Mam nadzieję, że nic nam nie wyskoczy. Zobaczymy, jak to będzie. Tak jak mówiłam, z tymi vlogmasami jeszcze się dogadamy. Jestem w trakcie nagrywania dla Was vloga, także na pewno będzie co oglądać. A teraz taki króciutki film, ale chcę Wam pokazać, co wystawiam na moje Vinted. Także jeżeli to już oglądacie, to rzeczy są wystawione. I co? Może zacznijmy od pierwszej rzeczy takiej do ubrania, bo jest to jedyna rzecz, którą chcę Wam tutaj pokazać. Jest to sukieneczka w odcieniu złota, w cekinki, kochani, bo jak wiemy, zbliżają się Andrzejki, więc taka sukieneczka, ona jest dość króciutka i jest ona nowa z metką w rozmiarze L. Ja jej nie miałam ani razu ubranej, ona po prostu sobie leży w szafie i czeka na nowego właściciela. Ja nie pamiętam, za ile ją kupiłam, bo zauważyłam, że jest oderwany ten, wiecie, z ceną i wystawiłam ją za 25 zł. Oczywiście u mnie są rzeczy do negocjacji. Wiadomo, że jak jest sukienka za 25, to nie sprzedamy jej za 5 zł, ale za 15 jak najbardziej możecie negocjować i ta sukieneczka będzie wasza przed Andrzejkami. A mówię, jest naprawdę bardzo ładna i myślę, że jak na jakąś imprezę andrzejkową, a akurat Andrzejki wypadają w weekend, no to będzie jak najbardziej ok. Drugą rzeczą, jaką mam pod ręką, to jest ten zegarek, który sobie zamówiłam. I kochani, wystawię go za 15 zł, bo on jest całkiem w idealnym stanie, ponieważ miałam go ubranego tylko raz na tą właśnie imprezę. On mi jest ogólnie troszeczkę za duży, więc jeżeli ktoś będzie potrzebował wymiary, no to postaram się jakoś zmierzyć. No bo tak jak mówię, no niestety jest mi za luźny, dlatego go sprzedaję za 15 ziko. Tutaj on ma taką ładną panterkę, co możecie zauważyć. No i myślę, że za 15 zł na pewno komuś się on spodoba, a już nie będę go oczywiście odsyłać, bo to bez sensu. Kolejną rzeczą, jaką wystawiłam, są białe rajstopy, które miałam raz ubrane i widziałam z nimi fajne stylizacje na Pinterestie. Są to rajstopy w stylu Gucci. G, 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 G. Nie jest to oryginał Gucci, nie pamiętam, za ile je kupiłam, ale wystawiłam za 22 zł. Wiem, że te rajstopy są mega pożądane, ponieważ ja również szukałam tych białych. Myślałam, że będą ze mną na dłużej, ale jednak nie. Zrobiłam sobie to zdjęcie, co chciałam.
w nich, więc na spokojnie mogę je wystawić. Jeżeli ktoś by chciał, no to zapraszam na moje Vinted. I jak wiecie, tak jak mówiłam, ceny oczywiście są do negocjacji i tak to po prostu będzie wyglądać. Kolejną rzeczą, jaką sprzedaję, jest książka. To jest coś bardziej dla czarownic, dla osób, które interesują się magią. Tak jak na przykład ja. Jest to książka Magia Naturalna. Zobaczcie, jaką ona ma śliczną w ogóle okładeczkę. Piękną ma tą okładkę. I przeczytałam ją, kupiona była w zeszłym roku, przeczytałam ją, kochani, 2 razy. Ale ona nie jest w moim typie. Ja mam książki o magii najróżniejsze. I mam 4, które ze mną są. Tak, 4, które ze mną są, one ze mną zostają. Po prostu kocham te książki i do nich wracam co chwilę. Ta jest fajna, ale to nie jest ten mój vibe książki, którą bym miała mieć na co dzień, która by ze mną została na co dzień, dlatego ona idzie na sprzedaż. Kupiłam ją za 54,90, tutaj z tyłu jest cena. I sprzedaję ją za 3 dyszki, bo mówię, ona jest w stanie idealnym. Nic się tutaj nie można przyczepić, nie jest nigdzie poplamiona ani nic takiego. Okładka nie jest jakoś poniszczona, więc za 3 dyszki i książka może być wasza. Dla czarownic, które to oglądają, to jak najbardziej. No i co? I teraz są jeszcze dwie takie fajniejsze rzeczy, które wystawiam na to Vinted. Jest to paseczek. Paseczek z Juicy. Jest to chyba jakaś taka, wiecie, wersja, nie wiem, niespotykana. Kupiłam go w TK Maxie w zeszłym roku za 119 zł bodajże i sprzedaję go za 89, jest wystawiony. Ogólnie nie chcę jakoś bardzo negocjować ceny, do 80 raczej bym zeszła. No mówię, on jest nowy, miałam go ubranego może z 2-3 razy. Nie wiem dokładnie, sprawdzę sobie później, bo ja zapisuję wszystko na Snapchacie, dlatego sobie zobaczę. No i on jest w stanie idealnym. W stanie idealnym, no ale mówię, miałam go ubranego, więc nie jest tak do końca nowy bez metki, jak to na Vinted niektórzy opisują, ale jest w stanie idealnym, więc jak dla mnie możecie sobie zobaczyć. On tutaj nigdzie nie jest poniszczony. Także jak najbardziej polecam, jest to rozmiar M. I oczywiście, jeżeli ktoś będzie chciał, no to zmierzymy ten paseczek i on po prostu prezentuje się w ten sposób. Wydaje mi się, że jest naprawdę śliczny. I ostatnią rzeczą, którą wystawiam na Vinted, jest torebeczka Polo. Dzień dobry, Peterku.
Jest torebeczka polo, czarna taka na takim oto tutaj ramieniu. Kupiłam ją, teraz nie pamiętam, czy za 149 zł, czy za 119 zł. Nie mam pojęcia, nie pamiętam, nie chcę wam skłamać, ale sprzedaję ją za 90 zł, ponieważ ona jest w idealnym stanie z zewnątrz, chociaż czekajcie, czekajcie, czekajcie. Bym was okłamała. Tutaj jest zaciągnięcie takie. Dobrze, że teraz to widzę. O, tutaj, takie malutkie. Przez kota, więc stan bardzo dobry bym oceniła, ze względu na to, że z tej strony nic tutaj nie ma. Możecie sobie zobaczyć, w środku też stan idealny. Tutaj w ogóle nie jest nigdzie obdrapana, więc myślę, że za taką klasyczną torebkę w środku wygląda ona tak. Za taką klasyczną torebkę wydaje mi się, że i ona jest śliczna, naprawdę śliczna. Jest to spoko cena. Tym bardziej, że mówię, stan ma super. No więc to są rzeczy, które wystawiam na moje Vinted. I mam nadzieję, że Wam się w sumie <laughs> spodobało takie właśnie ten, no. <laughs> Taki właśnie film z rzeczami, które wystawiam na Vinted, ale niekoniecznie są to ubrania. Oczywiście w międzyczasie od filmiku jednego z Vinted i drugiego wystawiłam jeszcze kilka różnych rzeczy, więc serdecznie Was zapraszam. Nazwa to jest Patrycja P.023, więc tam możecie szukać moich różności na Vinted. I co, życzę Wam miłego dnia, miłego wieczoru, w zależności kiedy to oglądacie, i do kolejnego odcinka. Pa!